Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moje ulubione miejsca w Biblii. Dzisiaj będę rozmyślał nad kolejnym wersetem biblijnym. Wewnętrzny spokój, pokój. Niektórzy, kiedy myślą o spokoju, życzą sobie olimpijskiego pokoju. A jeszcze inni mówią, ale dajcie mi wszyscy święty spokój. No właśnie, święty. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o tym głęboko wewnętrznym spokoju, pokoju Bożym, który pozwala nam przetrwać najróżniejsze życiowe burze. Źródłem takiego pokoju, wewnętrznego spokoju jest sam Pan Bóg. Ten Boży spokój jest zupełnie inny niż ten, który widzimy w świecie dookoła, ten świecki. Posiada inne fundamenty i też zupełnie inne uwarunkowania. Jest on spokojem prosto od Boga. Pokój zostawiam wam, mój pokój wam daję. Daję wam go inaczej niż daje świat. Nie ulegajcie trwodze, nie bójcie się. W jaki sposób Jezus Chrystus daje nam ten wewnętrzny spokój? Myślę, że być może zaskoczę teraz niektórych z was. Sam Jezus powiedział, daje nam inny pokój, inaczej nam daje, inny niż ten dookoła nas. Na czym zatem polega właśnie ten spokój? Może najpierw zobaczmy, czego uczy nas świat dookoła. Świat dookoła nas uczy nas, że poczucie bezpieczeństwa znajdujemy w rzeczach, w ludziach, w okolicznościach. Na przykład, jeśli mamy na koncie dużą sumę pieniędzy, wtedy czujemy się bezpiecznie. Jeśli mamy blisko siebie ukochaną osobę, spełniamy się w relacji małżeńskiej, w partnerskiej, wtedy czujemy się doskonale. Jesteśmy kochani, my kochamy, czujemy się bezpiecznie. W tym upatrujemy swój spokój i szczęście. Może kiedy nasze dzieci są szczęśliwe, wtedy i my mamy wewnętrzny spokój i również wtedy czujemy się szczęśliwi. A może na przykład praca jest wyrazem największego szczęścia i kiedy tylko zdobędziemy tą wymarzoną pracę, wtedy jesteśmy szczęśliwi, wtedy mamy zupełnie spokojne serce i zapewniony byt na przyszłość. Wszystko to jest, kochani, jak najbardziej prawdziwe. Ale pomyślmy teraz, że jeśli, dajmy na to, stracimy partnera, stracimy dobrą pracę, albo kiedy nasze dzieci już urosną i wyfruną z domowego gniazdka. Co wtedy stanie się z naszym pokojem, jeśli te wszystkie rzeczy taki pokój nam gwarantowały? Gdy zdarzy się na przykład nieszczęśliwie, że związek się rozpadnie, albo nie uda nam się zarobić wymarzonych pieniędzy, a nasze konto nagle stanie się puste. No i co wtedy, jeśli twoje życiowe fundamenty, rzeczy, na których się opierałeś, opierałaś, przestały przynosić ci twój wewnętrzny spokój i poczucie bezpieczeństwa? No właśnie, bo tak naprawdę żadne z tych rzeczy oraz wielu, wielu innych, które mają sprawiać wewnętrzny spokój, których tutaj nie wymieniłem, nie mogą przyczynić się do tego, aby ten wewnętrzny spokój był w nas doskonały. Tak wielu z nas mogło się o tym przekonać na własnej skórze. Tym, który daje wewnętrzny spokój, którego nie można poruszyć w jego fasadach, jest Pan Bóg. Spokój, który od Niego przychodzi, jest po prostu doskonały. Ten Boży pokój, pokój święty, pokój pochodzący od Boga, wewnętrzny spokój możemy osiągnąć przez wiarę w Pana Boga i przez obecność Ducha Świętego. To On właśnie obdarza ludzi tym wewnętrznym spokojem. Nie są w stanie zastąpić go okoliczności naszego życia, które bywają chwiejne i zmienne. Nie są w stanie zaspokoić go obietnice innych ludzi, czy też jakieś wydarzenia, które kiedy się powiodą z sukcesem, wtedy jesteśmy naprawdę spokojni. Boży pokój nie jest zaczerpnięty z zewnętrznych okoliczności. Nie jest zależny też od stanu majątkowego, nie jest zależny od stosunku innych ludzi do mnie, nie jest też uzależniony od stanu zadowolenia mojej duszy. Jest to wewnętrzny spokój, który przychodzi prosto z nieba, a który może zamieszkać w nas poprzez obecność Ducha Świętego, który ten Boży pokój przynosi. Bo ten Boży pokój jest niczym innym jak owocem Ducha Świętego, a to sam Jezus Chrystus powiedział, że tym pokojem On nas obdarzy. Taki Boży pokój może przewyższać wszystkie nasze myśli, to co się dzieje w naszej głowie, nasze lęki, jakieś obawy o przyszłość, najróżniejsze nasze założenia, które mamy w głowie, nawet jakieś nasze projekcje związane z przyszłością. Może też być większy od naszych emocji, uczuć, które są w nas. Boży spokój jest w stanie przezwyciężyć, pokonać, stać się nadrzędnym nad tymi wszystkimi sprawami, które próbują nas nieuchronnie jakoś negatywnie kontrolować. Ale Boży pokój przynosi taką kompletną wewnętrzną ciszę, ponieważ jest spokojem prosto z nieba. Jeśli weźmiesz do ręki Nowy Testament i prześledzisz najróżniejsze historie znajdujące się w Ewangeliach, które mówią o samym Jezusie Chrystusie, to zauważysz, że On bardzo często nakłaniał do całkowitego zaufania Ojcu Niebiańskiemu. Zachęcał do tego, abyśmy ufali Mu bezgranicznie, a kto Jemu zaufa, ten się nigdy nie zawiedzie. W jednej z takich historii możemy przeczytać, że kiedy rozszalała się potężna burza na jeziorze Genezaret, wtedy sam Jezus spał sobie spokojnie, smacznie w łodzi. Uczniowie, którzy z nim byli, byli przerażeni, widzieli burzę, pewnie pioruny. W końcu sytuacja była już tak dramatyczna, że musieli obudzić go. Jak to, mistrzu, nie interesuje cię nasz los, my tutaj giniemy, a ty sobie spokojnie śpisz. Pewnie z taką pretensją do niego przyszli. Jezus natomiast był bardzo nawet zaskoczony. Kiedy obudził się, wstał, uciszył burzę i przyszedł spokój. Jest to dla nas obraz tego, że kiedy przychodzą do naszego życia różne życiowe burze, to tym, co jest stabilne, bezpieczne, stałe, pochodzące z nieba, to, co nie da nas wyprowadzić z równowagi, to, co nie pozwoli stracić nam tego, nad czym pracowaliśmy całe lata, jest Boży pokój. Boży spokój, który otrzymujemy za darmo od Ducha Świętego, który jest naszym wspomożycielem, który jest naszym pocieszycielem, orędownikiem, a także i opiekunem. Boży pokój jest również tym, co zabezpiecza nas przed wszelkim złem. Strzeże naszych myśli, strzeże naszych uczuć, o tym już przed chwilką wspomniałem, ale również zabezpiecza nas przed złem, zabezpiecza nas przed złymi decyzjami, złymi wyborami. Jemu to możemy poddać strefę naszych myśli, naszego serca, naszych emocji, wszystkiego tego, co znajduje się w naszym świecie wewnętrznym. A pokój Boży, którego nie ogarnie żaden umysł, będzie w Chrystusie Jezusie strzegł waszych serc oraz myśli. Przeciwieństwem Bożego pokoju jest niepokój. Często niepokój, kiedy mamy go w sobie, prowadzi nas do podejmowania złych wyborów. Prowadzi nas do zła, do krzywdzenia siebie albo też krzywdzenia innych ludzi. W niepokoju również możemy podejmować pochopne decyzje. Na przykład kierowani niepokojem możemy zaciągnąć 10. kredyt albo wziąć 4. kartę kredytową. Tymczasem to wszystko dzieje się w naszej głowie. Dlatego sam Jezus powiedział, abyśmy się nie bali, abyśmy nie martwili się, nie troszczyli o przyszłość, ale zaufali Jemu i Jego wewnętrznemu spokojowi. Podsumowując, ten wewnętrzny spokój wypływa z serca przepełnionego obecnością Ducha Świętego. To Duch Święty przynosi te owoce do naszego życia. Kiedy zaprosisz Jezusa, kiedy zaprosisz Ducha Świętego do swojego życia i On naprawdę zamieszka w twoim wnętrzu, to zacznie owocować. Kiedy otworzysz swoje myśli, kiedy otworzysz świat swojej duszy, swojego ducha, wszystko to, co w tobie jest, ta obecność Ducha Świętego, zaczniesz doświadczać Jego potęgi, wielkości, łaski Bożej i tego wszystkiego, czym Bóg w cudowny sposób chce ciebie obdarzyć w Jezusie Chrystusie. Każda łaska, każda dobroć, miłość Boża i w tym wszystkim Boży wewnętrzny spokój przynosi Duch Święty. Same Słowo Boże, czyli Biblia, o której to właśnie rozmyślamy tak często, jest natchnione Duchem Świętym. Kiedy czytamy Biblię, kiedy rozważamy jej słowa, nie mówię tu tylko o jednym wersecie, ale poświęcamy codziennie konkretny czas, aby zagłębić się w jej lekturę. Wtedy będziemy doświadczali również tego Bożego pokoju, ponieważ w Słowie Bożym jest Boży pokój. Kiedy ją czytamy, nasze myśli stają się spokojne. Zupełnie inaczej patrzymy na rzeczywistość, na wszystko to, co się dzieje w teraźniejszości. Inną mamy percepcję, jeśli patrzymy w przyszłość. Po prostu stoimy na zupełnie innym fundamencie i zupełnie inna perspektywa roztacza się przed naszymi oczami. Biblia, czyli Słowo Boże, po prostu wnosi Boży wewnętrzny spokój do naszego serca i do naszych myśli. Strzeże nas i ochrania oraz zabezpiecza i przygotowuje nas wewnętrznie na najróżniejsze wydarzenia, które będą miały swój udział w przyszłości. Kończąc już, dowiedzieliśmy się, że nie musimy sami borykać się z sytuacjami codziennego życia. Dowiedzieliśmy się o tym, że Bóg dał nam niesamowite zabezpieczenie, a mianowicie zabezpieczenie w postaci swojego Ducha Świętego, który wnosi Boży pokój. Jezus powiedział, że dał nam ten pokój, aby nas ustrzec, aby nas zabezpieczyć, abyśmy też nie ulegali lękom o przyszłość. Po prostu On pragnie, abyśmy byli szczęśliwi i żyli w zwycięski sposób. Również ja tego Wam życzę i zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału i tutaj proszę wciśnij dzwoneczek, a będziesz otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach. Niech sam Pan Bóg błogosławi Was obfitym pokojem. Cześć!